Siemanko widzowie, dzisiaj jestem z kolegą.
Siema.
Ja od razu polecam kanał Oliver Latała. Zasubskrybujcie i zalajkujcie. Dzisiaj oceniamy piosenki youtuberów. Oli, jaką pierwszą piosenkę?
Zajebiście.
Dobra.
Chwila, to ja puszczę, dobra?
Dobra.
Ej, czekaj, Wojtek. Jak coś, to ja widzowie też nagram, nagrywam. O Jezus, chwila. Nagram, pozwolisz, Wojtek, że ja nagram też dla siebie odcinek?
Mhm.
Dzięki. Bardzo. No także, no wiesz, co się, po prostu się przywitaj. 3, 4. Dobrze, siemanko widzowie, dzisiaj ze mną jest kolega. Możesz się przywitać.
Siema. Siema.
No i dzisiaj będziemy słuchać i oceniać też piosenki, w ogóle piosenki. I pierwszy to będzie Zajebiście. Także chwila, przyciszę sobie, Wojtek, i już będziemy słuchać.
Mhm.
Będziemy też oceniać jakby, wiesz, zwrotki. Także 3, 4. A słyszysz coś?
No ja już kończę, bo ja nagrywam. Dobrze. Oli!
No.
Nie słyszę. No to muszę, wiesz co muszę. To ja muszę u siebie puścić.
Słyszysz?
Nie, ja u siebie muszę puścić.
Zajebiście. Robię siano, robię biznes, zajebiście. Zajebiście. Chore stawki, chore wizje, mam precyzję. Zajebiście. To nie żarty, to nie bajki, to nie Disney. Zajebiście. Parę planów jeszcze jest na mojej liście. Jest zajebiście. Przelewy lecą jak jesienią liście.
Fajnie, fajnie.
Ja oceniam tą ekipę na 9 na 10 oceniam.
Co? No, tak fajnie.
Ja 9 na 10.
O!
No, a teraz ekipa 3 kipa.
No to zaraz posłuchamy, czekaj.
Dobra, ja już słucham.
Całą noc tańczy ze mną cały skład.
Mam skład.
To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa.
Pokaż.
Całą noc nie musisz o nic się bać. To nasz lot,
Nie, to nie było.
No, ekipa.
trzeci sezon ekipa.
Ty, a te loty ekipa, nie?
Hej, ekipa,
No.
Weź mi ten,
ekipa,
O, patrz.
włącz wpisz loty ekipa.
Czekaj, Wojtek.
A, to nie, to sorry, to przepraszam.
ekipa, ekipa.
Nie, nie, przepraszam.
A, dobra.
Nie,
Gramy pod tym samym logiem, za ekipę skoczymy w ogień.
No, dobra, no to jestem, Wojtek. Chwila, bo...
Razem 2-4 na dobę, ludzie ci sami, choć miejsca są nowe. Nieważne chata czy hotel, zwiedzimy sobie razem cały świat.
Nie no,
Ej, ja to słyszę.
Też co stanie się z domem, dom będzie tam.
ekipa 3 ekipa oceniam 10 na 10, bo fajna bardzo muzyka.
Ej, to jeszcze ten, to jeszcze, wiesz.
Co?
Przygłoś trochę.
Ale już oceniłam 10 na 10. Teraz jaką piosenkę?
Nie wiem.
Może tego. Paliona. Co nie?
No.
Palion.
Ale moi drodzy, los.
Nie, nie to. Palion. 1 milion. 1 milion. No. Jest tutaj. No, jest.
Prowadzisz większą firmę? Otwórz PKO Konto dla Przedsiębiorstw.
No te reklamy są...
Korzystaj ze wsparcia naszych ekspertów online.
Dobra. No nie, znowu właśnie to danie mi. Paliona, milion, no posłuchamy.
Po 5 latach wbiłem milion, ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Po 5 latach wbiłem milion, ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Nudzę się rano, myślę, że to tylko sen.
Tylko
Marzenie z dzieciństwa spełniło się, ale nie w jeden dzień.
spełniło się, ale nie w jeden dzień.
Przed nami są wielkie plany. Przed
Palion 1 milion, no oceniam na 5 na 10. A ty, Oli?
No, ja też.
Jest nas już 100 tysięcy, dobra.
Zastanawialiście się, co zrobię na 100 tysięcy? Na pewno się tego nie spodziewałem.
Dobra. Dobra, już koniec tego filmu. Widzowie. Dobrze.
No.
Pa, pa, siemanko.